Moja koleżanka twierdzi, że czekanie z seksem do ślubu, że to jest dobre, bo jej zdaniem facet jak poczeka, to on później uszanuje, nie zdradzi, bla, bla, bla. Ja mówię, słuchaj, to nie tak działa. Dla faceta czekanie na pierwszy seks to jest jak wyjście na szczyt góry. Że on, wiecie, w połowie nie pójdzie na inną, bez sensu. Ale w końcu wychodzi na szczyt i ma takie: kurwa, jest ich więcej. Tam wbiję flagę. I masz dziewczyno szczęście, jak jest leniwy. Chuj, stąd też dobrze widać. Ej, ale ślub, wesele to jest za dużo stresu, zachodu dla pary młodej. Oni się najgorzej bawią. Ja bym chyba nie wytrzymał momentu już, jak ksiądz na ołtarzu się pyta, bierzesz ją za żonę? Jakby stary, opłaciłem wesele, podróż poślubną, odjebałem się w garnitur, bo nie biorę. Do spowiedzi stałem, bo myślałem, że coś rozdają. Czy tak, to jest moja ostateczna odpowiedź. Więc co tutaj, Hubert Urbański? Ja mówię, sam ją spowiadałeś, ty mi powiedz. Warto brać? Panowie, ksiądz zawsze na początku najpierw pyta się faceta, czy biorę? To co, ja powiem tak, ona nie i wyjdę na frajera. Mów pierwsza. A chuj na 3-4. Nie podaruję. Albo amerykańskie filmy. Tam ksiądz się pyta, czy jest na sali ktoś przeciwny, by tych dwoje wzięło ślub. Przecież ja myślę, że w Polsce tego nie ma, bo ja bym wchodził na przypadkowe śluby. Żeby im to zjebać. Nie! Przecież między nami to nie był tylko seks. Nie żeń się z nią. Gościu by się łatwo nie tłumaczył. A są to jakieś panie, które nie miałyby problemu, żeby utrzymywać faceta? <laughs> Nie no, ja nie rozumiem, dlaczego jest tyle problemów w związkach po latach, jeśli chodzi o hajs. Ja nie miałbym w ogóle problemu, żeby swojej dziewczynie co miesiąc oddać połowę kasy, którą zarabiam na występach. Sobie wydać pozostałe 200. Okej, nie jest tak źle.